Witamy serdecznie na kanale Kowalikowe podczas kolejnego unboxingu gry. Dzisiaj za co się zabieramy?
Dzisiaj zobaczymy, co skrywa te masywne pudełko do gry Frostpunk, yy, które jest, jak widać, naprawdę ogromne i niezwykle ciężkie.
Tak? O kurczę, faktycznie, z pięć kilogramów? Może nie, ale, ale trochę waży, trochę waży.
Ale jest bardzo ciężkie. Yy, jest to gra kooperacyjna od jednego do czterech graczy, od dwóch do trzech godzin i od osiemnastego roku życia. Przynajmniej tak, taka informacja jest na opakowaniu.
To pierwsza nasza gra od osiemnastego roku życia. Mhm.
O.
<laughs> Czekaj, przytrzymam.
O. Aż to ciężkie.
Mhm, tutaj otworzymy, tutaj.
Dobra. Na górze standardowo co tu mamy? Zasady gry.
Mhm. Ojej, bardzo długa instrukcja.
No dużo, dużo tekstu.
<laughs> Trochę mnie to martwi.
Ale jest też trochę przykładów. Ile mamy? czterdzieści trzy strony.
Mhm, mhm.
Czyli jak widać porządna instrukcja.
No, no, no. Obszerna. Obszerna instrukcja.
Ale żeby nie było, to mamy drugą. A to już jest księga scenariuszy.
Aha. Zasady gry, aha. Tu zasady gry, a to...
Tak, bo mamy różne scenariusze i jakby różne wymagania do zakończenia gry.
Mhm. Aha.
Więc mamy też tutaj taką trochę regrywalność. Yy, ale też ile tu mamy? trzydzieści pięć stron. Też, też sporo. Tu mamy, yy, kojarzysz, jak w grach są takie karty pomocy?
Mhm. A to są karty pomocy <laughs> tej wielkości. <laughs> To musielibyśmy sobie na pewno stół rozłożyć. <laughs>
Tak, to tak, to są karty pomocy. Z tej strony mamy opisy sz-, y, szczególnych akcji, jakieś i opisy budynków.
Aha.
To, więc tutaj, y, wszyscy będziemy mieć to samo.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Natomiast z drugiej strony mamy karty pomocy dla każdego doradcy. Doradcy do spraw zdrowia, do spraw generatora, infrastruktury i kontaktów z ludnością.
Mhm. Mhm, mhm.
Więc tak naprawdę, y, tu też mamy pole do regrywalności, y, ponieważ za każdym razem możemy grać innymi jakby doradcami.
Mhm.
No, solidna karta pomocy.
Solidna karta pomocy.
Tu widzę, dalej mamy wypras...
<laughs> Co to dalej? To są... O kurczę, dobrze.
O jest.
Podnieś to. Może, poczekaj, wezmę tak.
Mamy wypraski.
Trzymam tutaj pudełko.
Tu mamy jakieś budowle, żetony, cmentarz, kuchnię polową, dom, warsztat, baraki.
Mhm, mhm.
Namioty, arki sadzonek.
Mhm.
Jest tego naprawdę dużo.
To co przyda nam się do przetrwania w tym mroźnym świecie.
No, tu mamy kafelki terenu. Mm. W sumie takie same, takiej samej wielkości jak Robinson Crusoe, ale widać, że te są jednak grubsze.
Mhm. Mhm.
Wydają się solidniejsze.
Mhm.
Też tego trochę jest. Tu mamy jakby obszar, gdzie będziemy mieć tą naszą mapę.
Mhm, mhm, mhm. No to podobnie jak w Catanie z kolei, tak?
Tak.
Też jest taki obszar.
Jakieś znaczniki zgonów, zachorowań, głodu.
Mhm, mhm.
Jest tego trochę.
No trochę jest. Widzę tu kolejne znaczniki.
O, kafel na nasz generator. Sam środek planszy.
Mhm. Aha. Aha, i do tego układamy mm, te heksagony, tak?
Dokładnie tak.
Mhm. Dobra.
Jest ogrom, ogrom tego.
Ogrom tego. Dobra, tutaj mamy coś dalej.
To jest chyba to plansza budowli. Tu mamy planszetki jakieś, czy jakieś dodatkowe.
Aha.
No ale widać, że solidnie zabezpieczone.
Mhm.
I od razu nie będą latały żetony odpowiedniej długości.
Mhm, mhm. No to zawsze jest pomocne, żeby właśnie się nie zsuwały te żetony.
Okej, to jest... No to jest komplet.
To jest komplet. Mhm. Tutaj mamy kolejne. Właśnie. Z tego co widzę.
Yy, tutaj znacznik jakby nadziei. Tor nadziei.
Aha.
Yy, tor... No nie wiem w sumie czego. Jest tego sporo. Sporo dodatkowych plansz.
No sporo, sporo. No w sumie nasze populacja.
To jest plansza populacji.
Mhm. Tu są jeszcze.
Mamy kolejną planszę. Yy, mamy za mało stołów, nawet po rozłożeniu chyba mam wrażenie.
Tak, no to <laughs> e, dobra, to przełóż może dalej, żebyśmy pokazali e, kolejne rzeczy.
I tu mamy tą...
Mhm. Oj.
Albo, dobra. To co tutaj? Nasz król.
Zacznijmy może od generatora.
Aha, tutaj też jeszcze jakiś element.
A, okej, to jest. To jest nasz generator, który będzie wytwarzał ciepło. Będzie ogrzewał naszych mieszkańców.
Mhm.
To jest szufladka. On będzie właśnie w centralnej części planszy stał.
Mhm. No, król
Musimy zadbać, żeby mieszkańcy byli ciep-, yy, ogrzani.
tej planszy. Ogrzanie. Mhm.
Tu mamy żetony jakichś drzewek.
Tak, tutaj są, widzę.
Tak, nie wiedziałem, że będą takie żetony drzew.
Mhm. Mhm. Są też drewniane, tak?
Tak, tak, drewniane.
Drewniane. Mhm. Tutaj nie wiem, to wygląda jak maszyna chyba, czy co to jest?
Jakieś autonomiczne coś.
Mhm. Dobra. Mamy drewno, tak?
O, drewienko.
Dobra.
Lubię takie.
Drewienka. A to to wygląda jak jakaś wieża zegarowa.
Wygląda jak nasz generator.
Jak generator. Aha. Góry nogami może. Faktycznie. Dobra, tutaj mamy jeszcze coś. Tutaj kilka w ogóle rodzajów. Z tego co widzę.
Hmm. Jakieś zębatki. To jest chyba stal.
Mhm.
I ten znacznik. Jakiś człowieczek.
Mhm. Lider pewnie.
Nie wiem, znacznik rundy. Zobaczymy w sumie.
Zobaczymy albo znaczek rundy. Tutaj mamy dwa górników.
No, naszych pracowników. To mamy naszych pracowników.
Mhm.
Małe znaczniki, mają jakieś takie kilofy.
Mhm.
Będą szukać węgla, żeby ogrzać.
Mhm. O, czyli węgiel mamy tutaj.
A, tu mamy węgiel, tak?
Węgiel, tak. E, kosteczki czarne.
Normalne czarne kosteczki.
Mhm. A, tutaj mamy też chyba, nie wiem, co to są na niebiesko. Też takie pionki postaci.
Też jacyś pracownicy.
Mhm. No to może lekarze.
Ciężko cenić.
Ciężko ocenić, są jacyś urzędnicy. No i dzieci, tak? Tu mamy parę dzieci.
Ro-, zna-, rodziny tak naprawdę.
Rodziny, tak? To są rodziny. Mhm.
Takie w parze. Mamy i niebieskie, większość zielonych, brązowe.
Mhm. Tu dwa woreczki, pewnie do losowania.
Tak, to jest ten symbol nadziei.
Mhm.
Jakieś żetony nadziei będą, a tutaj
Mhm.
nie wiem. Zobaczymy.
I karty. Zostały nam karty.
I zostały nam karty.
Czekaj, może tutaj sporo kart.
Też sporo, sporo kart.
Już będę w międzyczasie otwierać.
No, zobaczmy, co to jest. Przynajmniej łatwo się otwiera.
Mhm.
Jak zaczęliśmy przygotowywać nożyczki przed kręceniem unboxingu, to nagle no, wszystko się ładnie, pięknie otwiera.
To, to teraz każda, tak, każda jest łatwo <laughs> otwieralna, tak. Dobrze, tutaj folię z boku.
A, karty takie cieniutkie, bym powiedział.
Mhm.
Mamy jakieś karty pogody.
No faktycznie nie są takie
Nie są solidne.
sztywne. Mhm.
Mamy karty pogody. Jakieś technologie.
Mhm.
Jakieś fazy terenowe, jaskinie, śnieg, ruiny, jaskinie.
Mhm. Tutaj są właśnie też ruiny, widzę tutaj były chyba pomieszane też, czyli to są też te karty, które miałeś w swojej części, tak?
Pewnie druga część. Tak.
Druga część, a tutaj postaci widzę.
Doradca. A, to nasi doradcy. O, z dwóch stron są, więc można być doradcą albo doradczynią.
Doradcy, tak? Aha.
Mam doradców i tu mamy jakieś robotnice. Matilda Oakwood, Olivia Kerbir. Tu mamy jakby karty naszych robotników. Ciekawe. Ale ładne ilustracje. Fajnie to wygląda.
Mhm.
Dziecko, proszę. Karta dziecka mamy. Bo w tej grze można wysłać dzieci do pracy.
Mhm. Ale chcemy tego unikać.
No nie wiem, no mamy sprawić, żeby nasze miasto przetrwało.
Czyli też dzieci mogą pracować.
Tu już mamy takie większe karty, ale też takie liche, cieniutkie.
Jeśli zajdzie taka potrzeba. Mhm, mhm.
I to są chyba jakieś karty wydarzeń.
Mhm.
Tak wygląda.
Tak, widziałam tam pierwszą mobilizację.
Może jest to może o zmierzchu co się dzieje.
Mhm.
Więc pewnie jakaś faza zmierzchu będzie, w której będziemy sprawdzać karty wydarzeń.
Ja również mimo wszystko.
Więc to też dużo już daje do samej regrywalności, bo może się wiele dziać. I pewnie wiele na niekorzyść gracza.
Mhm, mhm.
Gra jest podobno bardzo trudna.
Zobaczymy.
Ciężko jest w nią wygrać.
Wypadek przy generatorze.
Czyli gramy tutaj, czyli gramy tutaj po prostu dla samej gry, przyjemności, a nie to przyjemności przegrywania.
Przy, przyjemności przegrywania, tak. Zmierzch. Czy porozmawialiście z dziećmi? Jeśli masz aktywny żeton gniewu, przejdź do punktu pierwszego. W przeciwnym razie przejdź do punktu drugiego. A widzisz, to wiele naszych zagrań może wpływać na to, co będzie rozgrywane w karcie wydarzenia.
Mhm. Aha. Do tego łatwego otwarcia jednak tutaj musiałam sobie pomóc nożyczkami i nadal nie mogę tych kart otworzyć. Tutaj. Bo za krótkie mam paznokcie.
A tu mamy tego jeszcze więcej.
Tak, tak, tu jeszcze mamy, jeszcze nam zostały trzy opakowania.
Dobra. I tych też się nie da otworzyć, będziesz musiał się tutaj pomęczyć.
Dobra, poczekaj. Dobra, już otwieram Ci te, które mam.
A to są dalsze, kolejne karty zmierzchu tak naprawdę.
Dalsze karty zmierzchu.
Ojej, to jest tego od, od groma. Niestabilna konstrukcja. Złamane nosy i żebra. Mm. Krwawe igrzyska.
Ach.
Strajk. A, okej, dobra, to się chyba kończą już nasze karty zmierzchu. I tu mamy prawa. O proszę, od razu na początek praca dzieci. Brakuje rąk do pracy, zezwólmy na to, by w niektórych miejscach mogły pracować dzieci.
Aha, czyli tutaj
Tu mamy różne prawa, dodatki do jedzenia, przepełnione kwatery.
tu. Tutaj są.
Arena walk. Można zezwolić na walki najwidoczniej. Racje głodowe. Aby nakarmić wszystkich mieszkańców, musieliśmy drastycznie zmniejszyć racje żywnościowe.
Mhm.
I to będzie miało wpływ na fazę głodu.
Aha, tutaj są karty scenariuszy chyba też niektóre.
Ojej, tu mam jeszcze karty wydarzeń poranku.
Tak.
Jakby tego jeszcze było mało.
Ale są też karty właśnie do scenariusza i tutaj widzę, że też w tej ostatniej części.
Poetka. Młodzi adepci. Natrętne szczury. Mamy jakąś kartę małą, faza świtu, faza poranka. Później mamy fazę generatora, fazę pogody, fazę przygotowania, fazę akcji, fazę zmierzchu, fazę głodu i fazę nocy. Tak, widać, że dużo się będzie działo w tej grze. A tu też mam kartę scenariusza. Tu jest pierwszy scenariusz i tu jest...
Mhm, tak, tutaj widzę, że też y, są scenariusze, karty scenariuszów,
Tu mamy dziewięć. Do każdego scenariusza pewnie będą oddzielne kilka kart.
statusy społeczeństwa, coś takiego tutaj. Społeczność druga.
Ciekawe, czy ten pierwszy scenariusz będzie takim jakby tutorialem, żeby przeszkolić z gry?
Mhm. Mhm, żeby przejść po prostu.
Tak, zobaczymy.
Ech,
Czy od razu nas wrzucą w ten wir.
ten ogrom elementów y, wydaje się być przerażającym
Konsultacje społeczne, no.
na ten moment. O, dobra, i tutaj są, to, to już się zaczęły właśnie te karty u Ciebie.
Tak, a tu właśnie karty społeczności.
Tych y, społeczności.
Tu mamy poziom jakby normalny i poziom trudny, jakby ktoś chciał sobie jeszcze tą grę utrudnić jak dodatkowo.
Mhm.
To jest taka możliwość.
Mhm. No, zacznijmy bez tego utrudnienia. <laughs>
No, tak to właśnie wygląda.
No i...
Jest tego naprawdę ogrom.
O, aż się zmęczyłam od samego wypakowywania i patrzenia na, na tę zawartość.
No, może być to naprawdę przytłaczające.
Coś... Nie, to już wszystko.
Sama rozgrywka jest przewidziana na od dwóch do trzech godzin. Ciekawe, ile to zajmuje w rzeczywistości.
Zobaczymy. Zobaczymy. No też zależy od tego, ilu graczy będzie grało. A, jak się ta rozgrywka potoczy.
Tak, jest dużo gry nad stołem, bo większość decyzji podejmujemy wspólnie, więc to samo, samo to wpływa już na jakby wydłużenie rozgrywki.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Tak, trzeba przedyskutować wszystkie opcje. Podjąć decyzję, co robimy. Mm.
No cóż, nam pozostaje chyba przetestować i zobaczyć, z czym to się je.
Z czym to się gryzie? <laughs> Albo się nie je, jeżeli będzie głód.
A miejmy na... Aha, dokładnie tak.
<laughs> Zapanuje głód.
I miejmy nadzieję, że uda nam się podzielić jakimś materiałem z rozgrywki, choć to może wydawać się dość trudne, ale zobaczymy.
Mhm. Mhm. Tak. Chociaż, chociaż fragmenty w jakiś grudniowy albo styczniowy, mroźny, może nie poranek, ale popołudnie. <laughs> W sobotę czy w niedzielę. Dziękujemy za um, obejrzenie naszego filmu. Zapraszamy do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które pojawiają się na kanale. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.